Książka, o której dzisiaj rozmawiamy, ma tytuł Jedziemy z frajerami i rzeczywiście w tej książce pojechał pan ostro z niektórymi osobami. Mówiliśmy już o tym, że niektórzy znajomi mówili panu, że mają bardzo pozytywne wrażenia. Teraz chciałbym zapytać, czy były jakieś telefony z pretensjami. Dlaczego napisał pan o tym czy o tamtym?
Jak na razie jeszcze nie. Telefonów nie. Bo może się obawiają tego, że telefon, z którego dzwonią, się wyświetla. Albo, a tych, które nieznany jest abonent, no po prostu poważnie nie traktuje. Także ja myślę, że nikt nie chce też, żebym nawet z imienia i z nazwiska przy okazjach, między innymi o takiej jak w tej chwili jest, gdybym miał takie sygnały, po prostu bym przywalił i tyle.
Mhm.
Powiedziałbym, co ty, słuchaj, misiu jogi, <laughs> możesz opowiadać, jak ty w ogóle nie wiesz nawet, jak do kibla wejść. No.
Ale z imienia i z nazwiska przywalił pan wielu osobom właśnie w tej książce. Dostało się m.in. pana byłemu asystentowi z reprezentacji Edwardowi Lorenzowi, o którym już dzisiaj wspomnieliśmy. Ja tutaj przytoczę jeden cytat z książki. Pisze pan tak. Darłem się na niego strasznie. Dostał jeden z największych, a może nawet największy w życiu. Nic jednak nie odpowiedział. Stał, słuchał i płakał. Tak, po jego twarzy ciekły łzy. No muszę przyznać, że ostro jak na jeden sztab szkoleniowy. Czy często doprowadzał pan do płaczu swoich współpracowników albo swoich piłkarzy?
Nie, dlatego, że tak jak mówiłem, tych, których dobierałem, to musieli być twardziele, oni musieli mieć charakter. Ja wiedziałem o tym, że ja mogę im nawtykać nawet i ja nie bawiłem się w wyjątkową kulturę, w teatr, uniwersytet, tylko po prostu zza linii musiały lecieć takie teksty, które błyskawicznie docierają do faceta i on wie błyskawicznie również, jak ma reagować. Natomiast, no cóż, mój współpracownik i asystent okazywał się nielojalny. Ja wiedziałem o tym i to od ludzi poważnych z zarządu, bo miałem, pomimo to, że miałem wrogów, ale i swoich ludzi, to dowiadywałem się o tym, że po prostu jedzie równo i knute są różne dziwne rzeczy poza moimi plecami.
No właśnie, pisze pan w książce, że robił krecią robotę, tak, że kopał pod panem dołki. O co konkretnie ma pan do niego pretensje?
Chodziło o to, bo no, o ludziach, którzy nie żyją, nie powinno się mówić niedobrze, bo tak ja mówiłem, mi w tej książce jest i niedobrze o dziurze, ale i jest bardzo dobrze, bo miał i jedne cechy, i drugie. <laughs> Nie był ideałem, ale i nie był super niedobrym facetem.
Mhm. A Lorenz?
Lorenz po prostu był takim no, człowiekiem dziury i czekali tylko na moje potknięcia po to, żeby wykorzystać je i od razu wskoczyć na to miejsce. I dlatego cały czas mówiło się o różnych jakichś negatywach tego, co było robione źle.
W ich mniemaniu źle. No.
Mhm.
Między innymi przed meczem z Rosją prezes powiedział to wprost, oficjalnie. Z Rosją mecz, z którą nie wygraliśmy przez 23 lata wtedy.
Ale tym razem po golach Hajty się udało.
Ale to tam się nic nie udało, byliśmy lepsi tego dnia po prostu. Ale Dziura powiedział wprost, jeżeli przegrasz ten mecz, no to cię wypierdolę. No.
Ale pan wygrał, miał pan szczególną satysfakcję.
No ja mu powiedziałem i wiedzieli o tym zawodnicy, to później nawet i kapitan podszedł, bo mieliśmy spotkanie takie pomeczowe i pyta, no i co panie prezesie teraz będzie? Cisza, oczywiście cisza.
W tej książce
Zaraz zaprosił mnie na koniaczek jakiś, coś tam i tak dalej.
No i była zgoda. W tej książce krytykuje pan także swoich byłych zawodników.
No.
Dostaje się Radosławowi Majdanowi, Piotrowi Stokowcowi, Bartoszowi Fabiniakowi. Co najbardziej wkurzało pana w tych zawodnikach?
Ja myślę, że oni nie pasowali do zespołów, w których w tym momencie, które ja prowadziłem. Bo oni nie byli tolerowani przez większość grupy.
Mhm. Ani Majdan, ani Fabiniak, ani Stokowiec, tak?
I okazywali to, w jaki sposób próbowali to okazywać, chociaż nie byli żadnymi gwiazdami.
Wszyscy.
No i niestety przychodziły momenty, kiedy dochodziło do gry. W internecie na pewno to było pokazywane wiele razy, jak tam siatkarskie popisy, ta, w przeróżnych tekstach.
Tak, słynny filmik z siatkówka. Ponad 600 tysięcy odtworzeń widziałem na YouTubie, także filmik robi furorę. No.
Tak, natomiast no cóż, no facet,
Ale to zapytam jeszcze o ten filmik. Pan uważa, że właśnie w taki sposób należy traktować zawodnika, kiedy jest się trenerem, a on popełnia katastrofalne błędy na boisku?
oni wiedzieli, ci zawodnicy, wszyscy wiedzieli o tym, że grają o życie, bo mają się utrzymać. My musimy zdobywać punkty wszędzie. No najlepiej u siebie komplet, a na wyjazdach chociaż jeden. No i facet robi takie sztuki, jak kiedyś Jojko zrobił, że sam sobie piłkę wrzucił do bramki. No to no cóż innego. No ja nie będę do niego krzyczał i <laughs> mówił, słuchaj, tam Grzesiu, Czesiu, <laughs> wszystko jedno, jak, co ty robisz, popraw się, tylko po prostu dostał od razu z grubej rury tyle, ile wlazło i tyle, ile orkiestra grała, tyle pojechało. No.
A gdyby miał pan wskazać jedną konkretną sytuację, w której najbardziej wściekł się na piłkarza, jest coś takiego, co przychodzi panu do głowy?
To stan napięcia był najrozmaitszy, bo w momentów, gdzie nie wykorzystują zawodnicy sytuacji, no trener po prostu adrenalina mu rośnie, na co najgorsze ciśnienie i wali wtedy ponad 200 i nie każdy to wytrzymywał, bo zwałek na ławce trenerskiej było sporo, takiej, że od razu mogli go wynosić w woreczku.
Ale no cóż, no i wtedy trzeba odreagować. No a poza tym wszyscy inni widząc, no przecież ci inni zawodnicy widzą to, co ten gościu robi. Że po prostu kręci lody albo jest no, kompletnym idiotą tego dnia. No to trzeba jechać wtedy, no jechać trzeba z frajerem albo z frajerami po to, żeby inni tak samo reagowali. Ja bardzo często to robiłem tak samo i będąc w Legii Warszawa. Wołałem najbliższego zawodnika i mówię, dobiegnij do niego, albo wołałem Artura Boruca czy Szamo i przed meczem albo w trakcie po prostu krzyczałem, także na pewno tam na trybunie honorowej jeszcze na Starej Legii słyszeli, co ja krzyczę. No ja też ostro. Mówię, nie wiesz, co ma zrobić, walnij go w cymbał i tyle po prostu. No i tak było, bywało, że no i to w książce jest napisane. No.
Pan lubił takich charakternych zawodników i lojalnych zawodników, bo to też jest cecha, którą bardzo cenił pan u piłkarzy. Natomiast nie wszystkim trenerom zawodnicy o bardzo mocnych charakterach pasują. Chciałbym wrócić do sytuacji, w której Franciszek Smuda przed Euro 2012 usunął z reprezentacji Artura Boruca i Michała Żewłakowa, którzy tam byli bardzo znaczącymi postaciami. Oficjalnym powodem było picie wina w samolocie. Jak pan się zapatruje na tego typu sytuację?
No bzdura kompletna, dla mnie to w ogóle niewytłumaczalny temat. Wino, ja rozumiem, gdyby chcieli zgwałcić stewardesę, no to coś takiego można zrobić, albo chcieliby wskoczyć do kabiny pilotów i przejąć stery. No nie wiem, no ale za to, że napili się, przecież oni tego wina nie wypili, nie wiem, hektolitry, tylko wypili tam powiedzmy po szklaneczce i to wszystko. No, także bzdura, totalna bzdura. To były między innymi wpadki takie, które doprowadzały do tego, że brakowało Frankowi ludzi, którzy mogli wstrząsnąć w każdej chwili zespołem. On tego nie potrafił zrobić, ale nie miał ludzi takich, którzy mogliby to za niego zrobić. Ja miałem siebie, bo wiedziałem, jak trzeba, to walnę i pojadę, po kim trzeba, ale również miałem takich zawodników, którzy potrafili to zrobić wtedy, kiedy powiedziałem albo dałem tylko sygnał. Oni byli gotowi na to.